Cześć! Mam na imię Kasia, jestem nauczycielką rytmiki i pokażę Wam dzisiaj, jak zagrać na pianinie zabawy ilustracyjne, nie znając nut, nawet nigdy nie dotykając klawiatury. Będą to sposoby, które będą mogli wykorzystać wszyscy nauczyciele i osoby, które właśnie o tym marzą. Może jest taka sytuacja, że macie w przedszkolu zakurzone pianino, nikt na nim nie gra, a teraz macie szansę wykorzystać je do zabawy. Pamiętajcie, że muzyka na żywo to jest coś nie do zastąpienia. Dlatego kiedy nauczyciel usiądzie przy pianinie, to zrobi naprawdę efekt wow i będzie rozwijać i uwrażliwiać dzieci. No to zaczynamy. Pokażę Wam zabawę pod tytułem Pogoda. Będziemy grać cztery elementy na pianinie. Będzie to słońce, będzie to deszcz, wiatr i burza. I zobacz, masz klawiaturę pianina, klawiaturę fortepianu albo keyboardu i możesz podzielić ją na trzy elementy. Tu są wysokie dźwięki, czyli rejestr wysoki. Tu jest rejestr średni, czyli to, co jest przed Tobą. A tu jest rejestr niski, znajduje się po lewej stronie. Oprócz tego mamy też czarne klawisze i białe. Czarne i białe. <laughs> Więc wykorzystując te elementy i wdrażając je w taki sposób praktyczny, będziesz coraz lepiej się poruszać po klawiaturze, coraz pewniej wymyślać nowe to zabawy, bo będziesz poznawać różne elementy, które ilustrują zabawę dla dzieci. Ilustrują pokazywanie słońca, ilustrują pokazywanie deszczu, bo w rytmice bardzo ważne jest to, żeby właśnie ruch był zgodny z muzyką. I wtedy rozwijamy nasze wszystkie zmysły, nasze procesy poznawcze i naprawdę jest to dobra zabawa dla dzieci. To jest też dobry sposób, słuchajcie, ostatnio to reklamuję też w moich mediach społecznościowych jako sposób na zmniejszenie takie, takiego głośnego zachowania grupy. Jeżeli dzieci bardzo krzyczą, Nie są wrażliwe w ogóle, nawet w dziesięciu procentach, to właśnie poprzez stosowanie muzyki fortepianowej możesz uzyskać to, że one zaczną się koncentrować na dźwiękach. Ale to jest też praca. Pamiętaj, że to nie będzie tak, że jak, że jak masz rozkrzyczaną grupę, to jak nagle zagrasz na pianinie, będzie cisza. Może być cisza na pierwszych zajęciach, ale na kolejnych, no to wiadomo, że będzie przekrzykiwanie się, bo dzieci są przyzwyczajone do takich dużych bodźców y, słuchowych. A kiedy będziesz uczyć je, czyli dyscyplinować, czyli zwracać uwagę na pewne elementy, cierpliwie oczekiwać, że będą słuchać, czyli robić zmienność w tych elementach. Monotonia to jest w ogóle coś najgorszego, więc to nie, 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 nie. Ale jeżeli właśnie jakieś takie triki zastosujesz, które też przemycam w swoich mediach społecznościowych czy na swoich webinarach, no to wtedy jak najbardziej uzyskasz ten efekt dużej dojrzałości grupy i dzieci zaczną doceniać to, że nagle jest wysoki rejestr, a nagle jest niski. Zaczną zauważać, że tu jest muzyka staccato, a tu jest muzyka legato. Więc naprawdę e, wiem, co mówię, ponieważ no już mam duże doświadczenie. Od dziewiętnastego roku życia prowadzę zajęcia w placówkach przedszkolnych e, i mam firmę, która od czterech lat zajmuje się zajęciami rytmiki w żłobkach i w przedszkolach. Działamy w dwunastu miastach na Śląsku, sześć nauczycieli jest w moim zespole. Naprawdę się dzieje i widzimy, wszystkie widzimy, że to, co robimy, ma sens. Ale teraz nie przedłużając, zaczynamy pierwsze ćwiczenie. Uwaga, mamy pogodę, zabawa w pogodę. Cztery elementy, czyli słońce. Oczywiście wykorzystujemy wtedy rejon po prawej stronie, czyli rejestr wysoki. No i uwaga, no wiadomo, że ja potrafię zagrać w tonal-, tonalnie, tak? Czyli w określonej tonal-, tonalności, ale wcale nie musi tak być. Ja też na swoich zajęciach gram na przykład tak. Na czarnych klawiszach. Zobacz, jak to ładnie brzmi. A ja w ogóle nie wiem, co ja gram, nawet z zamkniętymi oczami. Oczywiście też dodaję pedał. Mamy pedał w pianinach, takich akustycznych, te, które najczęściej się kurzą. Więc ten po prawej stronie, jeżeli go przyciśniesz nogą, to wtedy pięknie te dźwięki się rozlewają i możesz na jednym pedale grać sobie na czarnych klawiszach. Mm.
Uważaj, żeby nie schodzić już na ten rejon średni, a nie niski, bo słońce kojarzy nam się z tym, że jest wysoko w górze. Dzieci mogą oczywiście naśladować słoneczko, podnosząc rączki wysoko w górę. Drugim elementem jest deszcz. Deszcz zagrałabym w tym środkowym rejestrze, czyli naprzeciwko Ciebie, e, taki rejon nie za duży. I deszczyk gramy bez pedału, na białych klawiszach, ale osobno każdy dźwięk, czyli artykulacja staccato. I nawet jak się pomylisz, i ja teraz się pomyliłam, myślisz, że dzieci będą y, słyszeć, że zagrała pani zły dźwięk? Nie, nie ma takiej opcji, bo będą zajęte zabawą. Ty będziesz zajęta graniem swojej partii, więc wszyscy naprawdę będą skupieni na swoich rzeczach, więc nie przejmuj się żadnymi pomyłkami. Zresztą to jest muzyka improwizowana. A muzyka improwizowana charakteryzuje się tym, że nie wiem, co będzie dalej, ponieważ to wszystko wypływa po pierwsze z moich pomysłów i mojego zamierzenia celu moich zajęć, a po drugie z energii grupy. No bo przecież jak widzisz, że dzieci nudzą się robiąc słoneczko i robisz to już pięć minut, no to wiadomo, że czas na zmianę. Na zmianę oczywiście aktywności, nie zmianę ćwiczenia, bo to ćwiczenie może trwać naprawdę siedem minut i na pewno dzieci Ci nie zarzucą, że się nudzą, jeżeli będą zmiany aktywności. E, czyli najpierw możesz sobie zagrać słońce na czarnych klawiszach po prawej stronie, potem możesz zagrać e, deszczyk i dzieci mogą na przykład przeskakiwać przez kałużę, udając, że są w kaloszach, albo zagrać bardziej równe dźwięki i mogą paluszkami uderzać o podłogę, na przykład dzieci młodsze, tak, dwu-, trzyletnie albo nawet roczne. Słuchajcie, jeszcze teraz mamy trzeci element naszej zabawy, czyli burza. Burza kojarzy nam się z mocnymi uderzeniami grzmotu i będzie to w niskim rejestrze. Po lewej stronie te misiowe dźwięki to są dźwięki w niskim rejestrze, więc kiedy zagrasz, to dzieci wiedzą, że idzie burza i mogą na przykład wtedy się kryć, kucając. A teraz zobacz, jeżeli nie, ten, ten, re, ten rejestr jest troszkę niebezpieczny ze względu na to, że tutaj takie chmury, brzydko to e, brzmi. Oczywiście może to być zabieg też specjalny, przecież burza nie jest e, ładnie brzmiąca, tylko jest przerażająca. Więc kiedy zagrasz takimi całymi dłońmi, To może być taki efekt właśnie dramaturgii zabawy. Albo jeżeli bardzo źle to brzmi i tak huczy, to możesz wykorzystać tylko jeden dźwięk w jednej, drugi dźwięk w drugiej ręce. I dublujemy dwa razy. Raz, dwa. To są te grzmoty. Obojętnie jakie dźwięki gram, byle dwa te same. Czyli jeden, drugi. Mhm, repetytuję dźwięk. To mogą być grzmoty, więc dzieci mogą się chować mm, przed burzą. I słuchajcie, ostatnim elementem tej zabawy mogą być na przykład, y, może być naśladowanie wiatru. Wiatr y, może porwać dzieci i po całej sali nimi zarzucać. One mogą wirować jak śnieżynki, jak śnieżynki czy jak listki, w zależni-, w zależności od pogody. I jak zagrać wiatr? Zagramy go za pomocą glissanda. Słuchajcie, ręka musi być bardzo taka mocna, sztywna i będziecie grały tą częścią dłoni. Nie boimy się o paznokcie, a jeżeli się boimy, to możecie zagrać tą częścią dłoni, ale ja gram tą i zaczynam. Wszystkie dźwięki po kolei. A wracając, gramy albo kciukiem, ale to może być bolesne, bolesne na początku, bo to tylko się tak wydaje, ja już mam dużą praktykę. Albo odwracasz dłoń w taki sposób. Czyli albo jedna, druga ręka, to już w zależności od Ciebie. Pewnie słyszysz, że gram na pedale. Włączam teraz pedał, prawy pedał przedłużający. I gram wiatr. A dzieci po całej sali wirują. Oczywiście na białych klawiszach gram, a mogę też zagrać na czarnych, ale jest to oczywiście trudniejsze. Białe są takie bardziej miękkie, ponieważ są bliżej siebie, więc wtedy nie ma aż takiego mm, dyskomfortu. I teraz co może zrobić wiatr? Przyspieszyć. A dzieci wirują <laughs> po całej sali. Słuchajcie, zabawa przednia. Teraz pokażę Wam w całości, jak może brzmieć. Zaczynamy. Słyszycie? Wyszło słoneczko. To pokażcie, jak wysoko świeci. Rączki do góry.
A teraz słoneczko zaszło chmurką. Więc schowajcie buzię. Przyszła chmurka. O, słyszę, że znowu jest słoneczko. Chowamy się za chmurką. A teraz pada deszczyk. To pokaż, jak ładnie opadają kropelki na podłogę. Paluszkami o podłogę. Przyszła burza, chowamy się, wszyscy się kuca, wszyscy kucają i się chowają. A co teraz słyszycie? Pokazujemy deszczyk. Kap, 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 kap. Schowaj się, przyszła burza. Ale grzmoty się pojawiają na niebie. A teraz przyszedł wiatr, który podniósł wszystkie listki i wirują po całej sali. O, coraz szybciej! O, o! A teraz wyszło znowu słoneczko. Pokaż, jak świeci wysoko, unosząc rączki.
Tak może wyglądać ta zabawa od A do Z. Oczywiście dzieciom na początku trzeba wdrożyć te elementy. Czyli nie, że siadasz i od razu mówisz, tylko możesz na przykład wydrukować um, właśnie elementy słońca, deszczu, burzy, wiatru i wtedy dzieci pokazują paluszkiem to, co słyszą, żeby mogły to zidentyfikować i zapamiętać. One wtedy też dopasowują charakter muzyki do charakteru danej, danego elementu pogody i potem świetnie mogą to wykonać właśnie ruchowo. Słuchajcie, i to nie chodzi o to, żeby tą zabawę wykonać raz i zapomnieć. Wykonujcie ją co dwa dni, raz w tygodniu. Niech to będzie nagroda dla dzieci, niech to będzie super zabawa, która nie tylko je bawi, ale też edukuje. I to jest dla nas najważniejsze, że te elementy rytmiki kształtują procesy poznawcze dzieci. One zaczynają, kształ- zaczynają swoją koncentrację kształtować, pamięć, przerzutność i podzielność uwagi, koordynację słuchowo-ruchową. I to jest naprawdę nadrzędny cel rytmiki, oprócz oczywiście uwrażliwiania i rozwijania tych procesów, tych zdolności muzycznych dzieci, tak? Bo są dzieci, które są zdolne muzyczne, więc na pewno dobrze je to przygotuje do szkoły muzycznej, bo zaczną postrzegać muzykę inaczej niż tylko, wiecie, takie proste bity czy, czy podstawowe funkcje harmoniczne. Ale y, oprócz tego, że, że właśnie zdolności muzyczne są kształtowane y, i ta wrażliwość, estetyka, to jeszcze y, procesy poznawcze, więc to już naprawdę dla wszystkich dzieci. Życzę Wam powodzenia. Mam nadzieję, że wykorzystacie ten pomysł i już wkrótce pojawi się nowy produkt, czyli pięć zabaw, które będziecie mogły zagrać od A do Z za pomocą klawiatury. Nie umiesz grać na pianinie? Ze mną się nauczysz.